Siema! W czasach, kiedy wydaje nam się, że zawodnicy 2700 plus są jakimiś turbokoksami, każdy z nas lubi obejrzeć sobie czasem partię, gdzie dzieją się totalne dymy i gdzie ci zawodnicy pokazują, że również są ludźmi. I wczoraj taka partia miała miejsce, ponieważ mierzyli się ze sobą grający czarnymi El Magneto, czyli Magnus Carlsen, a białymi Gukesh D, czyli jedna z najnowszych indyjskich gwiazd, gościu, który w wieku 16 lat wbił ranking 2700, no i teraz już jest zaliczany do szerokiego grona najlepszych zawodników na świecie. Jak widzicie, rankingi są chess.comowe, ponieważ partia miała miejsce podczas Speed Chess Championship, czyli turnieju organizowanego przez Chess.com. Zawodnicy grali ze sobą meczyk. No, Magnus Carlsen totalnie rozniósł Gukesha. Wygrał chyba 23-5, jakoś tak. W każdym razie w tej partii działo się coś super ciekawego, zarówno w debiucie, jak i w grze środkowej, jak i w końcówce, jak i za samo zakończenie partii było niesamowicie ciekawe, także polecam wam oglądać do końca. Magnus Carlsen gra kolorem czarnym, jest to tempo 3 plus 1, to znaczy zawodnicy mają 3 minuty na starcie, ale za każdy ruch dostają sekundę. Nastąpiło D4, skoczek F6, C4, E6, skoczek F3, D5, skoczek C3. No i tu mamy oczywiście pozycję, którą widzieliśmy już milion razy. Czarne zagrały sobie w ten sposób. Zazwyczaj tutaj grają goniec E7, goniec B4, ewentualnie jakieś C6, B6, goniec D6. Jest tutaj bardzo dużo ruchów. Natomiast Magnus Carlsen słynie z tego, że on lubi zagrać ruch, który niby nie jest do końca poprawny, ale można młodego zawodnika wywieźć w pole. I takim ruchem tutaj jest H6. Wygląda to totalnie głupio. Co prawda bronimy się przed tym związaniem, ale ludzie zrozumieli w pewnym momencie, że to związanie nie jest jakoś bardzo groźne, więc nie powinno się tak grać, no ale to jest Magnus Carlsen. Goniec D6, A3, roszada. No i tutaj zaczynają się potężne dymy, ponieważ Gukesh jest zawodnikiem, który bardzo dobrze przystosowuje się do tego, co się dzieje na szachownicy. On nie jest taki jak my wszyscy zazwyczaj, że wiecie, skończymy sobie rozwój, zagramy tu, roszada i będziemy próbować wygrywać w 25 tysięcy ruchów, tylko on lubi atakować. I w jaki sposób tutaj białe mogą zaatakować? Mogą zagrać ruch G4, który na pierwszy rzut oka jest podstawieniem pionka, ale okazuje się, że bić tego za bardzo nie można, ponieważ nastąpi wieża G1, skoczek gdzieś tam sobie wróci, nastąpi goniec H6, giga problemy, więc nie można czegoś takiego zrobić. Oczywiście skoczek E4 jest opcją i to jest najlepszy ruch według komputera. Hetman C2, no i tutaj Magnus Carlsen myli się po raz pierwszy, ponieważ to, co on powinien zrobić, to zbić. No i w zależności od tego, czym zostanie odbite na drugim skrzydle, powinien prędzej czy później albo zagrać bicie na C4, albo zagrać C5. Kontruderzyć w centrum, nie pozwolić na to, żeby przeciwnik go atakował. Przynajmniej nie tak za darmo. Natomiast on zdecydował się zagrać tutaj ruch F5, co jest bardzo dużym błędem, ponieważ teraz jak przeciwnik zbija i nastąpi bicie, no to białe na spokojnie mogą atakować przez wieża G1, mogą, no wieża G1 już sprawia bardzo dużą groźbę przeciwnikowi, także Magnus Carlsen musiałby tutaj uważać. Natomiast z jakiegoś powodu Gukesh zdecydował się zbić na D5 Nastąpiło skoczek D7, teraz dopiero wieża G1, ale teraz już jest taka różnica, że możemy zagrać skoczek F6 i jeżeli białe zdecydowałyby się zbić na H6, no to tego skoczka możemy ustawić na G4 i atakować na F2, także to taki niuans, który mógł mieć znaczenie. Dlatego grający białymi zdecydował się zagrać skoczek E4, nastąpiło FBE, skoczek poszedł na E5 i tutaj najlepszy ruch według komputera, możecie się zastanowić, Magnus Carlsen go zagrał. No dla mnie jest absurdalny, ale ja się nie znam. A mianowicie najlepszym ruchem według komputera jest tutaj zagranie król H7. Jak wszyscy wiemy, ruchy królami, no bywają sugerowane przez komputer. Oczywiście tutaj troszeczkę chodzi o to, żeby zejść z ruchu goniec H6, żeby zejść z ruchu ze skoczek G6 i tak dalej, więc to jest jak najbardziej logiczne. Aczkolwiek no z drugiej strony, no nie, no dobra, król H7 jednak ma sens, jak tak sobie myślę. Goniec D2, goniec poszedł na F5, długa roszada. No i teraz po tych wszystkich problemach, które Magnus Carlsen miał w debiucie, ustabilizował się całkowicie i wszystko jest git. Oczywiście jest to partia blicowa, więc nie musi to oznaczać, że tutaj białe lub czarne wygrają. Natomiast na dobrą sprawę z debiutu grający czarnymi El Magneto wyszedł dobrze. I to, co powinien zrobić, to raczej was nie zaskoczę, zbić po prostu pionka. To jest najlepszy ruch według silnika, dlatego że sprawiamy też groźbę ruchem E3. I to może być dość problematyczne. Jak przeciwnik zagra coś losowego, E3 atakujemy tutaj, atakujemy tutaj i wieża broni naszego gońca. <clears throat> Natomiast z jakiegoś powodu, i tutaj chciałbym wam powiedzieć, dlaczego tak się stało, ale tak z czystym sercem mogę powiedzieć, że nie rozumiem. Magnus Carlsen zdecydował się zbić na E5 i dopiero teraz zbić na D5. Natomiast to już jest trochę różnica, ponieważ przeciwnik zawsze będzie mieć te parę gońców. I od tego momentu przez kilka ruchów nic się nie działo. Zawodnicy po prostu wyprowadzali swoje figury. Nastąpiło F3, które jest bardzo ciekawe. Skoczek B6, goniec sobie wrócił, nastąpiło C5, E6, C4, odejście, bicie na E6. Goniec C3 i teraz czarne mają jedną kontynuację, która prowadzi ich do dużej przewagi i zaraz wam ją pokażę, natomiast ona jest absurdalna. Tutaj jedynym ruchem, który prowadzi do lepszej pozycji czarnego, jest zagranie ruchu G6. Wygląda to totalnie głupio, bo otwieramy gońca, a co więcej, po biciu, jeżeli my zbijemy, przeciwnik ma bicie na E4, to nam za wiele nie daje. Okazuje się, że to, co komputer chciałby w tej sytuacji po G6 bicie na D8, to chciałby, żeby poświęcić jeszcze tutaj. Prawie dostajemy mata, ale to nie jest mat, bo zbijemy na H8. I teraz cokolwiek by się nie działo, hetman sobie odejdzie, my bijemy, bijemy tutaj, tutaj, tutaj i to wszystko musiałby Magnus Carlsen widzieć, grając ruch G6. Oczywiście to się nie stało. Nawet Magnus Carlsen na kilku minutach na zegarze jest w stanie popełniać błędy. Zdecydował się zbić, wieża poszła na G8, żeby bronić punktu na G7.
Hetman D4 i bardzo dobry ruch, chociaż dziwnie wyglądający, a mianowicie G5. I jest to bardzo dobry ruch, bo paradoksalnie grając G5 bronimy tego pionka. W tym momencie grozi bicie na G7, trzeba było tego pionka ruszyć. No i tutaj białe zagrały goniec D1, E bije F3, nastąpiło E4, goniec G6, H4, hetman wrócił sobie na D7, nastąpiły wymiany i przechodzimy do takiej końcówki. Żeby wam jeszcze z takiego kronikarskiego obowiązku powiedzieć, H4 było błędem, Magnus Carlsen powinien grać G4 i lecieć tymi dwoma pionkami. Z jakiegoś powodu na to się nie zdecydował, może po prostu stwierdził, że końcówkę i tak wygra. Natomiast obiektywnie ta końcówka jest totalnie remisowa. Co więcej, gdybym ja miał taką pozycję kolorem czarnym, ja bym sobie myślał, że ja tutaj muszę walczyć o remis. Dlaczego? Ponieważ jest porówno w materiale, jest, znaczy no zaraz może być porówno w materiale, jednak liczymy, że jeden z tych pionków kiedyś tam spadnie, co zresztą zobaczycie zaraz. Natomiast przeciwnik ma parę gońców i to jest zawsze bardzo problematyczne. Ale co tutaj zrobił Magnus Carlsen? Czy pokazał, że jest najlepszym zawodnikiem na świecie? No, zobaczycie. Król D2. Wieża oczywiście idzie na E8, atakujemy słabego pionka, ale król znowu podchodzi blisko. Nastąpiło wieża F8, ale tutaj na spokojnie wieża F1, skoczek wrócił na D7, przeciwnik bije, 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 odzyskaliśmy pionka grając kolorem białym i teraz białe mają parę gońców. Czarny skoczek jest totalnie ograniczony przez tego gońca. Drugi goniec co prawda nie jest najlepszy, ale w zasadzie to, co zaraz białe będą chciały zrobić, to zagrać jakoś tak i po prostu tego gońca uaktywnić, więc pozycja jest totalnie z praktycznego punktu widzenia dużo lepsza dla koloru białego. Mają parę gońców, mają potencjalnie wolnego pionka, ten pionek raczej nie będzie miał znaczenia, a przede wszystkim ten goniec jest znacznie lepszy od tego skoczka. Więc nastąpiło A6, żeby pionka nie stracić, tak zupełnie losowo. Król podszedł na F4. Król poszedł na G8, goniec C2, najlepszy ruch w pozycji, po to, żeby ustawić gońca na D1 i teraz wywieramy presję na H5. Wywieramy też presję taką, że zagramy goniec F3 i ten goniec zaraz tutaj sobie wyjdzie. Więc król F7, goniec poszedł na F3, nie będę was kłamał, komputer tutaj zaczyna już mówić, że to jest duża przewaga białego, że jest jakieś plus 1,5 dla koloru białego. Czy to oznacza, że pozycja jest wygrana? Polemizowałbym, ale na pewno z takiego nawet mojego oka jestem w stanie stwierdzić, że tę pozycję gra się bardzo trudno kolorem czarnym. Goniec sobie wrócił, tutaj dużo takiego chodzenia, skoczek F8, goniec C5, król poszedł na F7, no i teraz bardzo duży, wręcz niezrozumiała decyzja Gukesha, ponieważ w tym momencie to, co on powinien zrobić, to wrócić. W zasadzie nawet w tym momencie ten szach nie był mu potrzebny, powinien wlatywać tym królem od razu i próbować przejść do kontynuacji, że wiecie, dostanie szacha, pójdzie tutaj, no i jak będzie, nie wiem, przeciwnik nie będzie chciał go wpuszczać, to i tak sobie podejdziemy tędy, tędy i nasz król jest bardzo aktywny. Jednakże przeciwnik zdecydował się zagrać tutaj i teraz zagrać król E5. Ale teraz jest skoczek D7 I ta pozycja wcale nie musi już być wygrana dla koloru białego, z tego względu, że czarne mają trzy silne pionki, ale przede wszystkim mają pionka na skraju, który może odcinać resztę figur białego, czyli tego białopolowego gońca. Więc nastąpiło król E6, król D4, H4, goniec H3, król sobie wrócił, król poszedł na E3 i wierzcie lub nie, w tej pozycji, pomimo tego, że jeszcze jakieś 10 ruchów temu to białe grały na wygraną, Magnus Carlsen stojąc w miejscu sprawił, że ta pozycja jest wygrana dla koloru czarnego. Po ruchu A5. Król idzie na D4 i w tego typu pozycjach, żebyście się też czegoś mądrego nauczyli, to co chcemy zrobić, to wytworzyć sobie jednego pionka wolnego tutaj i drugiego wolnego tutaj i sprawić, żeby w jakiś sposób konfiguracja pionków pozwoliła nam na wytworzenie wolniaka, który nie może być zatrzymany przez króla. Może to zagmatwanie powiedziałem, ale zaraz zobaczycie, o co chodzi. Goniec idzie na F7. Król idzie na C5. Goniec idzie na E6. Najlepszy ruch. Teraz nie można tego zbić, bo cokolwiek się nie stanie, pcham pionka, zatrzymam te pionki, wygrywam. Więc goniec wrócił na F1 i teraz to, co Magnus Carlsen musi zrobić, żeby wygrać tę partię, to zagrać absurdalnie wyglądający ruch, a mianowicie B4. I po to, że po tym biciu gramy C3 i po tym biciu gramy A4. Piękne. Czarne mają tylko dwa pionki, białe mają cztery pionki, jest porówno w materiale, jeśli chodzi o lekkie figury, ale to czarne za pomocą tych dwóch pionków wygrywają. I zauważcie, no cokolwiek się nie stanie, pchamy tego pionka, goniec C4 nigdy nie działa. Jeśli zagramy goniec C4 od razu, to tutaj, co ciekawe, możemy zbić i dopchać tego pionka, trochę dokładniejsze jest zagranie A3, no i te pionki po prostu idą. Dzięki temu, że te kilka ruchów temu, w tym momencie czarne zagrały H4, to teraz mają totalnie wygraną pozycję, jeżeli nastąpi B4. Ale B4 nie nastąpiło. Magnus Carlsen poprawił pozycję swojego gońca i zagrał ruch goniec D7 i teraz jest to remis. E5. Magnus gra B4. Bicie. C3. Idzie cała ta kombinacja. Tylko że teraz różnica jest taka, że nasz goniec jest na D7, a nie na E6. On nie kontroluje tych pól, a co więcej, teraz można zagrać jakiś ruch typu G6. No i w momencie, w którym my zaczniemy pchać swojego pionka, czyli zagramy A3 i C4 i H3, no to okazuje się, że wyścigi wygrywa kolor biały. I teraz ten ruch goniec C4 sprawił, że tego pionka nie można zatrzymać. Nastąpiło G7, H2, G8, H1 z hetmanem. No i teraz niestety po ruchu hetman F7 białe dają mata i Magnus Carlsen, pomimo tego, że bardzo dzielnie walczył i nawet otarł się przez wygraną pozycję, no to tutaj niestety dostaje mata w 10 ruchach. I ten mat wygląda w ten sposób, że po hetman F7 król musi odejść na D8, no i teraz taki kluczowy szach, a mianowicie hetman F6. Jeśli przeciwnik podejdzie tutaj, goniec F7, standardowy macik, odejdziemy tu, tu, mat.
Więc król po hetman F6 musi iść gdzieś do przodu, ale wtedy goniec A6, król sobie odchodzi. Jak odejdzie tutaj, to jest mat, więc musi odejść tu, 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 mat. To wszystko oczywiście nie jest jakieś skomplikowane, no i zawodnicy na poziomie 2790 na luzaku takie rzeczy znajdują, dlatego po tym ruchu czarne odeszły królem na D8 i białe zdecydowały się podejść królem na D6. W sumie idea jest bardzo podobna, ponieważ tutaj jest mat w jednym ruchu. To znaczy, wiecie, odejdzie goniec, dostajemy mata, tylko problem jest taki, że Magnus Carlsen w tym momencie od ręki zagrał hetman F3 i partia zakończyła się jego zwycięstwem. I tyle. <clears throat> Także jak widzicie, dymy totalne potrafią dziać się nawet na tym najwyższym poziomie. Krótszy czas jest bardzo fajny do oglądania, także mam nadzieję, że filmik i moja mała analiza partii wam się podobała. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!